No niestety musiałem podzielić tą recenzję i unboxing na <laughs> dwie części, gdyż zabrakło mi pamięci na karcie pamięci i musiałem pokasować kilka filmików i zdjęć. No więc przejdźmy dalej, tak jak już mówiłem, do odpakowania tych oto słuchawek. Wysuniemy je. Spadł mi papierek jeden. A więc, że tak powiem, taka skrytka, w której znajdują się różne instrukcje obsługi, <clears throat> różne, że tak powiem, informacje na temat, gdzie można znaleźć na przykład miejsce, w którym można wyrzucić zużyty sprzęt i takie tam różne, oraz paragon i fakturę. No i otóż ten kartonik nasz informacyjny, na którym już czytałem otóż te dane. Nie wiem, czy będzie je widać, bo nie wiem, naprawdę nie wiem, czy ten aparat mój to wychwyci. Oraz takie jeszcze dane, których czytać nie będę. Powiem tylko, że od 6 Hz do 25 tysięcy. Także to by było na tyle. Jeszcze przewód 1,2 metra. No. I także to by było na tyle co do tej specyfikacji. W tamtym pudełeczku jeszcze, czyli w tym, znajdował się ten cały nasz cudowny, niby nie plączący się, płaski przewód o długości 1,2 metra. Płaski, gdyż tak on wygląda. Jest to, powiem szczerze, bardzo fajne rozwiązanie. Przewód ten jest bardzo fajny w dotyku. Taki, że tak powiem, mięciutki. Z dobrego materiału wykonany. Końcówka jack 3,5 mm. Wygląda tak. Tak jest on zakończony. Jak mamy na przykład, dajmy na to MP3, dajmy na to, że to będzie nasza MP3, to o, u góry jest wejście, to wkładamy ją tak i wtedy on nam nie wystaje, tak jak te wszystkie jacki, które się wkłada tak. I nie może on się nam złamać, na przykład wkładając tą MP3 czy ten telefon, ten odtwarzacz, obojętnie jaki, do kieszeni. A więc przejdźmy teraz może do samych słuchawek, które są włożone w takie oto plastikowe pudełko. Zabezpieczone są one poprzez takie gąbeczki, aby to się nam nie porysowało, nie połamało. Także o. Słuchaweczki Sony zx600. Ta warstwa pokryta jest aluminium. Aluminium jest takie tak zrobione, żeby sprawiało taką surową blachę. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę podoba mi się to. Tutaj mamy też aluminium i jest to w kolorze otóż naszych kabelków. I tutaj ta obramówka też jest w kolorze naszych kabelków. Poduszeczki są naprawdę, naprawdę wspaniałe, naprawdę są mięciutkie i wygodne, takie porządne, naprawdę. <sighs> Naprawdę, naprawdę wspaniałe. No ale nie będziemy się dalej tutaj nad tym rozczulać, idźmy dalej. W środku kolor tej pianki jest pod kolor naszych kabelków. Tak. Tu jest jakby taki materiał. Dajmy to ma to imitować, <laughs> że tak powiem, skórę. Tu od środka jest mięciutka gąbeczka w środku, żeby nie gniotła nas oczywiście w głowę. Tak, słuchawki również możemy oczywiście regulować z tej strony, jak i z tej. Możemy je wyciągnąć, ile się chce. I to by było chyba na tyle. Tu sobie jeszcze pokażę, o, że słuchaweczki możemy, to jest ten moduł właśnie taki, który możemy położyć słuchawki na płasko, co było napisane tam tutaj. Także jeszcze tylko powiem tyle, że słuchaweczki kupiłem, jak już mówiłem w pierwszej części, w RTV Euro AGD za kwotę 189 zł. A żeby było ciekawie, zobaczyłem to dopiero w domu, że jest tu jeszcze jedna naklejka. Nie wiem, czy uda mi się to zerwać tak, żeby było widać. O. 259 zł <coughs> i 90 groszy. Z tym właśnie jestem zadowolony, bo kupiłem je po mniejszej cenie. Myślę, że się opłacało. Powiem tak jeszcze, że słuchaweczki miałem już włączone, miałem już je na uszach. Grają wspaniale, basy mają głębokie, lecz niezbyt mocne, mogłyby być mocniejsze. Czyli, że tak powiem, głowy nie urywa, ale są bardzo, że tak powiem, Ładne i miękkie basy oraz uzupełniające inne dźwięki, czyste poduszeczki bardzo ładnie chronią przed wpływaniem szumów, czyli wygłuszają bardzo ładnie, czyli słychać tylko muzykę, nic poza, nic, żadnego otoczenia nie słychać, także słuchaweczki do muzyki naprawdę sprawiają się na pewno bardzo dobrze. Ja mam je dopiero dzisiaj od, że tak powiem, kilku godzin i już jestem z nich zadowolony. Później w kolejnych, że tak powiem, w kolejnej recenzji pokażę jeszcze wam, jeśli mi się uda, jak one grają, czyli po prostu przyłożę mikrofon do tych słuchawek i zobaczycie. A w tej chwili tego po prostu nie mogę zrobić, bo nagrywam to telefonem komórkowym i nie miałbym pod co ich podłączyć. A więc to by było na tyle. Tak to wszystko wygląda. Trzymajcie się, cześć.